Cześć! Dzisiaj mam do porównania dwa separatory zanieczyszczeń firmy <clears throat> Giacomini i firmy Afriso. Separatory kupiłem, ponieważ muszę któryś wybrać. Jestem w trakcie montażu pompy ciepła. O tym też będzie film, ale to w późniejszym czasie. Na razie jestem na etapie kompletowania wszystkich części. I kupiłem dwa separatory, ponieważ fizycznie nie miałem okazji porównać ich osobiście. A wiadomo, że przez internet kupując można odesłać i nie ma z tym żadnego problemu. Wybiorę po prostu ten, który będzie mi bardziej pasował. Są to dwa separatory. <clears throat> Jest to y, separator włoskiej firmy Giacomini, y, jednocalowy, i również włoskiej firmy Afriso. Dodatkowy filtr siatkowy, klucz na wyposażeniu, no i sam separator. Ok. Mamy. No, tutaj się wkręca, widzę, że tutaj się wkręca zaworek spustowy. No, zobaczmy może najpierw do separatora Giacomini, jak on jest skonstruowany. Tutaj można sobie przykręcić to, tak jak nam pasuje. No i tu już widzę minus tego separatora, brak klucza w zestawie. Nie wiem, jak to odkręcić teraz, jak nie ma klucza. Nie ma, nie ma takiej możliwości w zasadzie. No. Klucz oczywiście trzeba sobie kupić osobno. Ja miałem nadzieję, że bez klucza sobie to odkręcę, a tu nie ma takiej opcji.
Chciałem go zobaczyć w środku, jak wygląda. Chyba nie będzie mi dane. Nie chcę go uszkodzić za bardzo. Tak więc <laughs> jedyne co mogę, to odkręcić magnes. No magnes jest mocny. No co z tego, jak ja nic więcej nie mogę zobaczyć. Czym by go to odkręcić? <clears throat> Dobra. Zobaczmy sobie do, do tego drugiego filtra. Magnes. No. No to tu już jest lipa trochę. Tutaj tak delikatnie. Samą końcówką tylko łapię praktycznie. Tutaj trochę samą końcóweczką tylko magnes łapie. Tutaj nie, tu końcóweczkę. Powiem wam szczerze, że według mnie lipa. Magnes Afriso po całej długości i trzyma dużo mocniej. Ale tutaj już mniej. Ale z boku dużo, dużo mocniej niż tutaj. To na plus. Łatwe wyciąganie, odpowietrznik. Tutaj też jest odpowietrznik, tylko taka śrubka. A tu jest taki zwykły jak w kaloryferze. Też to jest jednocalowe przyłącze. Możliwość regulacji pod kątem tak samo. No. O. Musicie mi uwierzyć po prostu. O, wystarczyło odkręcić mocniej. Mhm. Trzeba było odkręcić mocniej po prostu. <clears throat> No dobra, odkręcimy go. Tutaj nie ma problemu, bo jest klucz na wyposażeniu.
Aha, zakręcę. Kurde. Któż to tak dokręcił? Dobra, musiałem iść na stół warsztatowy, bo nie mogłem tego też odkręcić bez klucza. Trochę się namęczyłem, ale udało mi się. Filtr siatkowy. Ten jest drobniejszy od tamtego. No i w zasadzie to wszystko. Tu jest taki, tu jest takie gniazdo, czy jakby to nazwać, do którego wkłada się co, tą siatkę całą i wypływa sobie tutaj do wylotu. Powiem szczerze, yy, fajnie wykonany ten filtr, ale trochę mnie ciekawi jeszcze, jak wygląda ten, ten drugi Giacomini, bo ten Giacomini został mi polecony przez znajomego instalatora właśnie pomp, pomp ciepła, w ogóle hydraulika. Mówił, że jest bardzo dobry. No ale co z tego, jak ja tego nie mogę odkręcić? I, i musiałbym kupić specjalnie klucz pod to. Chyba żeby ten. Ej, może ten. Nie. Nie da rady. Nie da rady tego w żaden sposób odkręcić. Aha, tylko w ten sposób. Jedynie tak mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Tu jest, można powiedzieć, ładniej to wykonane. No, całe jest z mosiądzu. U dołu wiem, że jest siatka drobniejsza niż tam, bo tutaj jest zainstalowana siatka pięćset mikronów, a tutaj jest trzysta mikronów. A tutaj jest osiemset. Przepływy mają podobne i w zasadzie co, tyle mogę powiedzieć jako amator w tych sprawach.
Ten ma możliwość podpięcia kątowego, czyli wlot tutaj i leci bezpośrednio do komory filtra woda i później wylatuje, tak jak strzałka pokazuje, do góry. W ten sposób podobno uzyskujemy większy przepływ, mniejsze opory są. Tutaj już jak wpływa woda od dołu, to musi zakręcać, do komory filtra wpływa i wypływa do góry. Więcej tych zawirowań jest. Jakby to odkręcić. Nic, spróbuję go jeszcze jakoś odkręcić poza kamerą. Może się uda coś zrobić. No niestety, nie udało się tego odkręcić i nie porównamy tego, jak to w środku wygląda. Na plus yy, solidne wykonanie. Jest dosyć ciężki. Yy, możliwość pięcia się z dwóch stron, tutaj i tutaj. Yy, I co? No i w zasadzie tyle, bo w środku nie widzimy, jak wygląda. A na minus słaby magnes, według mnie straszna lipa. No i brak klucza w zestawie, który powinien być na wyposażeniu według mnie. Tutaj mamy filtr, który jest z mocniejszym magnesem. Bardzo ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o ten koszyczek cały. I, no i klucz w zestawie. Filtr Afriso kosztował mnie czterysta chyba pięćdziesiąt złotych, czterysta pięćdziesiąt pięć, a Giacomini pięćset dziewiętnaście złotych. Cały filtr wykonany praktycznie z tworzywa sztucznego. Tutaj jest jedynie mosiężny yy, przyłącze. Gorzej to jest wykonane według mnie ten mosiężny przyśrubunek, czy tam jak to tam nazwać, trójnik. Tutaj wygląda to znacznie, znacznie lepiej. Tutaj widać, czuć jakość. Tutaj no tak średnio. No coś za coś, no. No magnes poleciał. Trzeba go tam wcisnąć. Ja zostawiam dla siebie ten filtr, ze względu na to, że tutaj nie mam możliwości dostępu. Zależy mi też na tym, żeby czyszczenie tego filtra było łatwe, a tutaj w tym filtrze widzę, że będzie to bardziej skomplikowane. Trzeba tutaj rozkręcić, tutaj rozkręcić. Bez klucza tego nie damy rady zrobić. No i ten słaby magnes, no trochę to mnie Tak odstrasza. Tutaj mamy łatwy dostęp. Przypuszczam, że jak ręcznie to zakręcę, to i tak będzie szczelne. Zawsze jest klucz, więc można poprawić. Szybkie odkręcenie, wyciągnięcie koszyczka, sitko przepłukać, spuścić brudny ten, brudną wodę. Dużo lepsze rozwiązanie według mnie tutaj jest. Dobra, zamykam to wszystko i ten odsyłam, ten zostawiam, a pompa ciepła stoi tutaj i czeka na lepsze czasy. Polska firma, chińska pompa. Zobaczymy, jak to będzie działać. Ale o tym już niedługo.